W systemie ERP możemy szczegółowo wprowadzić każdy proces technologiczny. Proces ten składa się z marszruty, czyli następujących po sobie operacji. W każdej z operacji możemy wprowadzić zasoby, zasoby pracownicze, zasoby maszynowe oraz narzędzia technologiczne wraz z normami czasowymi. Do każdej operacji dodajemy także BOM, czyli listę materiałów, surowców, półproduktów i zamienników, które są zużywane w danej operacji. Do zasobów pracowniczych, maszynowych oraz narzędzi technologicznych dodajemy kalendarze pracy, dzięki czemu system będzie wiedział, w jakich terminach dane narzędzie czy dany zasób jest dostępny. Tak wprowadzony proces technologiczny możemy używać do przewidywania, na kiedy będzie możliwa realizacja danego zlecenia produkcyjnego, bilansując to z obecnymi zleceniami produkcyjnymi, a także z zamówieniami na sprzedaż.